Ktoś tam jest w środku, szepnęła dziewczynka do milionera, gdy natknęli się na trumnę wyrzuconą przez morze na brzeg. Otworzyli ją, a to, co znaleźli, natychmiast wywołało u nich łzy. Skomentuj, co myślisz o tej historii, oceniając ją od zera do dziesięciu. Bardzo chcę wiedzieć, czy podobała ci się moja historia. Zasubskrybuj mój kanał, aby wesprzeć moją pracę. Liczę na twoją pomoc. Deszcz bębnił mocno o markizę hotelu Neptun, gdy Iga znalazła schronienie, które na zawsze zmieni jej życie. Jej małe bose i brudne stopy ślizgały się po mokrym marmurze, gdy kuliła się pod ścianą, próbując uciec przed burzą, która tamtej marcowej nocy przetaczała się przez wybrzeże Bałtyku w Gdańsku. W wieku czterech lat dziewczynka nauczyła się już, że markizy hotelowe oferują tymczasową ochronę, ale także, że wkrótce pojawią się ochroniarze, by ją wygonić. Iga przytuliła do piersi swoją jedyną towarzyszkę. Porcelanową lalkę w wyblakłej niebieskiej sukience z pęknięciami na twarzy, które rozchodziły się jak pajęczyny. Nie pamiętała, skąd wzięła lalkę, tak jak nie potrafiła sobie przypomnieć wiele o swojej matce, z wyjątkiem słodkiego i chemicznego zapachu, który zawsze ją otaczał, zanim ta znikała na całe dnie, zostawiając ją samą na ulicy. Żołądek dziewczynki zagrał głośno. Dźwięk ten zaginął w szumie deszczu i fal, które gwałtownie rozbijały się o plażę przed nią. Od dwóch dni nie jadła niczego poza resztkami chleba, które znalazła w śmietniku piekarni. Jej duże, ciemne oczy obserwowały ruch wczesnym rankiem, kilku rybaków biegnących, by zabezpieczyć swoje łodzie, pijani turyści chwiejący się z powrotem do hoteli i wysoki mężczyzna, który nerwowo przechadzał się po pustym wybrzeżu. Witold Kowalski trzymał telefon tak mocno, że jego kostki były białe. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat przedsiębiorca, właściciel jednej z największych flot rybackich w regionie, nigdy nie czuł się tak pod presją. Głos po drugiej stronie linii był bezwzględny, powtarzając liczby, które brzmiały jak wyrok śmierci dla jego interesów. Pięćset tysięcy do piątku, Witoldzie. Nie ma już możliwości przedłużenia. Głos odbijał się echem przez słuchawkę, gdy szedł po mokrym piasku, nie zważając na deszcz, który przemakał jego drogi garnitur. Rozumiem, ale potrzebuję więcej czasu. Kontrakty eksportowe są opóźnione z powodu warunków pogodowych, argumentował Witold, wiedząc, że jego słowa brzmią rozpaczliwie. Pogoda to nie nasz problem. Piątek, albo zaczniemy egzekwować zabezpieczenia. Rozmowa zakończyła się nagle, pozostawiając Witolda samego z szumem fal i przytłaczającym ciężarem długu, który groził zniszczeniem wszystkiego, co zbudował przez trzy dekady pracy. Schował telefon do kieszeni i szedł dalej. Jego ręce drżały nie tylko z zimna, ale z paniki, która rosła w jego piersi. Wtedy fale przyniosły coś, co miało zmienić wszystko. Najpierw Iga widziała tylko ciemną formę popychaną przez przypływ. Początkowo myślała, że to kawałek drewna lub resztki jakiejś łodzi, Ale gdy forma zbliżyła się do piasku, zauważyła, że ma prostokątny kształt i jest bardzo duża. Ciekawość poprowadziła dziewczynkę, która opuściła schronienie markizy i pobiegła przez deszcz w stronę plaży. Witold również zauważył dziwny obiekt. Podszedł do wody w momencie, gdy większa fala ostatecznie wyrzuciła to coś na piasek. Jego oczy rozszerzyły się, gdy zdał sobie sprawę, co widzi. Ciemnobrązową drewnianą trumnę, wyraźnie starą, z zardzewiałymi okuciami, które słabo błyszczały pod nielicznymi latarniami na brzegu. Mój Boże! Mruknął, rozglądając się, czy ktoś jeszcze widział tę surrealistyczną scenę. Wtedy zobaczył zbliżającą się Igę, przemoczoną i drżącą, ale z oczami utkwionymi w trumnie z intensywnością niepokojącą u tak małego dziecka. Nie podchodź, dziewczynko, to niebezpieczne, powiedział Witold automatycznie, ale Iga nadal podchodziła, jakby była zahipnotyzowana. Zatrzymała się obok trumny i przechyliła głowę, jakby czegoś słuchała. Jej małe dłonie dotknęły mokrego, zniszczonego solą drewna, a potem spojrzała na Witolda z wyrazem, który zmroził mu krew w żyłach. Ktoś tam jest w środku, szepnęła. Jej głos prawie zaginął w huku burzy. Witold poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Co powiedziałaś? Ktoś próbuje wyjść, powtórzyła Iga, lekko uderzając w drewno. Hałasuje. Przedsiębiorca podszedł bliżej, sceptycznie, ale gdy przyłożył ucho do trumny, krew zamarzła mu w żyłach. Naprawdę słychać było stłumiony dźwięk z wnętrza, jakby coś się poruszało lub drapało o drewno. Zardzewiałe zamki wydawały się mieć dziesiątki lat korozji, ale Witold zdołał je sforsować kamieniem znalezionym na piasku. Jego ręce drżały, gdy powoli podnosił ciężką pokrywę, nie mając pojęcia, że zaraz odkryje coś, co zmieni nie tylko jego życie, ale ujawni sekrety, które ktoś próbował zakopać na dnie morza czterdzieści lat temu. To, co zobaczył, gdy pokrywa całkowicie się otworzyła, sprawiło, że jego serce na chwilę zatrzymało się. Wewnątrz trumny znajdowało się zmumifikowane ciało starszej kobiety, zachowane niemal niemożliwie przez słoną wodę i specyficzne warunki oceanu. Nadal nosiła naszyjnik z pereł na szyi, a jej wyschnięte dłonie trzymały coś przy piersi. Iga podeszła bez strachu i wyciągnęła małą rączkę w stronę tego, co trzymała kobieta. Była to porcelanowa lalka, identyczna z tą, którą Iga miała przy sobie. Z tą różnicą, że ta była w idealnym stanie. Jest taka sama jak moja, mruknęła dziewczynka, porównując dwie lalki. Witold obserwował scenę w szoku, ale coś znajomego w rysach zmarłej kobiety poruszyło starą pamięć w jego umyśle. Ten orli nos, kształt podbródka, kształt długich palców. Znał tę twarz. Babcia Zofia, szepnął. Słowa wyrwały mu się z ust, zanim zdołał je powstrzymać. Burza wciąż szalała wokół nich, ale w tamtej chwili, na opuszczonej plaży w Gdańsku, zrozpaczony przedsiębiorca i opuszczona dziewczynka odkryli, że ich życie było połączone tajemnicami, które morze strzegło przez cztery dekady i że tamta noc była tylko początkiem podróży, która zmieni wszystko, co myśleli, że wiedzą o swoich własnych historiach. Trzy dni minęły od odkrycia na plaży, a rezydencja Witolda na Morenowym Wzgórzu Gdańska nigdy nie gościła tak niepokojącej obecności jak mała Iga. Dziewczynka błąkała się po szerokich korytarzach jak cichy duch. Porcelanowa lalka znaleziona w trumnie zawsze w jej rękach. Jej duże oczy obserwowały każdy szczegół domu z intensywnością, która niepokoiła Witolda. Podjął impulsywną decyzję o zabraniu Igi do domu po tym, jak wezwano władze w sprawie ciała jego babci. Oficjalnie twierdził, że martwi się o dobro opuszczonego dziecka, ale prawda była bardziej skomplikowana. Coś w sposobie, w jaki rozpoznała lalkę, w jaki podeszła do trumny bez strachu, budziło w nim głębokie poczucie winy, którego nie potrafił wyjaśnić. Panie Witoldzie, dziewczynka znowu to robi, szepnęła Zuzanna Nowak, przerywając jego myśli. Czterdziestoośmioletnia gospodyni, pracująca dla rodziny Kowalskich ponad dwie dekady, była widocznie zaniepokojona od przybycia Igi. Witold znalazł dziewczynkę w pokoju gościnnym, który dla niej przygotował, siedzącą na podłodze w pozycji lotosu i nucącą melodię, od której krew zmroziła mu się w żyłach. Była to piosenka o mewach latających nad morzem, o domach pomalowanych na niebiesko i ogrodach pełnych kwiatów. Piosenka, którą jego babcia Zofia śpiewała, gdy był jeszcze chłopcem. Igo, powiedział delikatnie, kucając obok niej. Gdzie nauczyłaś się tej piosenki? Dziewczynka przestała śpiewać i spojrzała na niego tymi ogromnymi oczami, które wydawały się nosić więcej mądrości, niż powinno mieć jakiekolwiek czterolatka. Moja pierwsza mama mi ją śpiewała, odpowiedziała. Jej cichy głos odbijał się echem w cichym pokoju. Przed tą mamą, która pachniała słodko i zapominała o mnie. Witold poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Jaka była twoja pierwsza mama? Białe włosy jak chmura, delikatne dłonie, niebieski dom z wieloma dziećmi, opisała Iga, kołysząc lalką na kolanach. Mówiła, że jestem wyjątkowa, że mewy mnie chronią. W nocy Witold nie mógł spać. Słowa Igi odbijały się echem w jego umyśle, mieszając się z fragmentarycznymi wspomnieniami z dzieciństwa. Zofia rzeczywiście zaginęła podczas burzy czterdzieści lat temu, gdy miał zaledwie dwanaście lat. Oficjalnie utonęła, ale ciała nigdy nie znaleziono. Jego rodzice zawsze opowiadali o wypadku z dziwnym smutkiem, jakby coś ukrywali. Następnego ranka postanowił odwiedzić starą rodzinną willę, która opustoszała po zaginięciu Zofii. Miejsce to znajdowało się w bardziej odległej części miasta, otoczone dziką roślinnością, która niekontrolowanie rozrosła się przez dziesięciolecia. Czy mogę iść z tobą? Zapytała Iga, gdy Zuzanna zauważyła, że przygotowuje się do wyjścia.
Witold zawahał się, ale coś w spojrzeniu dziewczynki przekonało go, by ją zabrać. Podczas podróży Iga milczała na tylnym siedzeniu, ale gdy zbliżyli się do domu, zaczęła się niepokoić. Niebieski dom! Wykrzyknęła, wskazując przez okno. Ale dom przed nimi był pomalowany na łuszczącą się biel z oknami zabitymi deskami. Witold zaparkował i obserwował Igę, która pobiegła w stronę posiadłości, jakby znała każdą kamień na ścieżce. Tutaj mnie huśtano, powiedziała dziewczynka, zatrzymując się przed drzewem, na którym nadal wisiały zardzewiałe łańcuchy starej huśtawki. Tutaj śpiewaliśmy o mewach. Witold sforsował wejście do domu, łamiąc kłódkę, która zabezpieczała główne drzwi. Wnętrze było pokryte kurzem i pajęczynami. Meble okryte pożółkłymi od czasu prześcieradłami. Ale Iga poruszała się po domu z niepokojącą znajomością, jakby podążała niewidzialną mapą. Piwnica, powiedziała, wskazując na drzwi, których Witold nawet nie zauważył. Ważne papiery są tam. Piwnica była wilgotna i ciemna, pachniała pleśnią i opuszczeniem, ale gdy Witold zapalił latarkę, odkrył, że jest pełna teczek archiwalnych, stosów dokumentów i zdjęć rozrzuconych po podłodze. Wyglądało na to, że ktoś zostawił wszystko w pośpiechu, bez czasu na uporządkowanie lub właściwe ukrycie. Wśród papierów znalazł szczegółowe zapiski o czymś, o czym nigdy nie wiedział o swojej babci Zofii. Prowadziła ona tajny ośrodek opiekuńczy w latach osiemdziesiątych, starannie dokumentując każde dziecko, które tam przechodziło. Były tam akty urodzenia, raporty medyczne, fotografie dziesiątek chłopców i dziewczynek, którzy znaleźli tymczasowe schronienie w tym domu. Panie Witoldzie? Zuzanna pojawiła się w wejściu do piwnicy. Jej głos drżał. Dziewczynka. Ona robi tam coś dziwnego na górze. Pobiegli na piętro i znaleźli Igę rysującą na ścianach kawałkiem węgla, który znalazła w kominku. Ale jej rysunki nie były zwykłymi dziecinnymi bazgrołami. Były to szczegółowe przedstawienia domu, jak powinien wyglądać. Pomalowanego na niebiesko, z kwitnącymi ogrodami, dziećmi bawiącymi się na podwórku, uśmiechniętą kobietą o białych włosach na werandzie. Tak było wcześniej, wyjaśniła Iga, kontynuując rysowanie. Zanim źli ludzie zabrali babcię Zofię. Witold i Zuzanna wymienili napięte spojrzenia. Gospodyni była blada jak duch, jej ręce widocznie drżały. Zuzanno, powiedział Witold powoli, wiesz coś o tym? Starsza kobieta otwierała i zamykała usta kilka razy, zanim zdołała coś powiedzieć. Panie Witoldzie, są rzeczy, rzeczy, o których obiecałam nigdy nie mówić. Jakie rzeczy?
O tym, co naprawdę stało się z panią Zofią, szepnęła Zuzanna nerwowo patrząc na Igę. O tym, dlaczego nigdy nie wróciła do domu. Tego popołudnia, z powrotem w rezydencji, Witold zamknął się w swoim gabinecie z dokumentami znalezionymi w niebieskim domu. Wśród nich odkrył coś, co sprawiło, że jego świat runął. Akt urodzenia na nazwisko dziecka Igi, matka nieznana, datowany dwadzieścia lat temu, ale dziecko przed nim wyraźnie nie miało więcej niż cztery lata. Jak to było możliwe? Jego ręce drżały, gdy przeglądał inne dokumenty, szukając odpowiedzi, które tylko rodziły więcej pytań. Wśród starych fotografii znalazł jedną, która zaparła mu dech w piersiach. Młoda kobieta trzymająca porcelanową lalkę identyczną z tymi, które miała Iga, uśmiechająca się obok Zofii na werandzie niebieskiego domu. Na odwrocie zdjęcia widniał napis ręką jego babci. Maria i jej córka z serca, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty. Mewy zawsze je ochronią. Panie Witoldzie! Głos Zuzanny dobiegł z korytarza. Muszę panu opowiedzieć prawdę o tamtej nocy. Nocy, w której pani Zofia naprawdę umarła. Podniósł oczy z nad dokumentów, czując, że jego życie zaraz znowu całkowicie się zmieni. I o tym, co stało się z dziećmi, które chroniła, kontynuowała Zuzanna. Jej słowa niosły ciężar, który wydawał się przytłaczający. W tym matce małej Igi. Z góry melodyjny głos Igi odbijał się echem po domu, śpiewając ponownie o mewach i niebieskich domach, jakby wiedziała, że sekrety zakopane czterdzieści lat temu w końcu zaczynają wyłaniać się z głębin oceanu, gdzie ktoś próbował je ukryć na zawsze. Wyznanie Zuzanny rozpoczęło się w kuchni rezydencji pewnego wieczoru, gdy deszcz znowu uderzał w okna, tak jak czterdzieści lat temu. Iga spała głęboko na piętrze, wyczerpana po całym dniu rysowania ptaków na ścianach swojego pokoju, podczas gdy Witold i jego gospodyni siedzieli przy stole, gdzie tyle rodzinnych posiłków zostało dzielonych w ciszy. Pani Zofia nie utonęła, zaczęła Zuzanna. Jej splecione dłonie drżały na drewnianym stole. Została zamordowana przez ludzi, którzy odkryli, co robiła w tym niebieskim domu. Witold poczuł, jak krew mu zamarza w żyłach. Zamordowana? Przez kogo? Potężne rodziny z regionu. Politycy, biznesmeni, ludzie, którzy mieli tajemnice do ukrycia, kontynuowała Zuzanna, unikając spojrzenia Witolda. Pani Zofia nie tylko przyjmowała opuszczone dzieci, chroniła dzieci, które uciekły z skomplikowanych sytuacji. Gospodyni przerwała, ocierając łzy, które zaczęły spływać po jej pomarszczonej twarzy. Niektóre z tych dzieci były świadkami rzeczy, których nie powinny były widzieć. Inne były córkami związków, które pewne osoby wolałyby trzymać w tajemnicy. Zofia dokumentowała wszystko, przechowywała dowody, chroniła maluchy własnym życiem. Witold chłonął każde słowo jak ciosy. Jego babcia, słodka kobieta, która opowiadała mu historię o mewach i uczyła łowić ryby, była swego rodzaju tajną strażniczką dzieci w potrzebie.
Noc burzy była zaplanowana, kontynuowała Zuzanna. Wiedzieli, że pracuję dla pańskiej rodziny, szantażowali mnie, żebym pomogła. Powiedzieli, że skrzywdzą moją własną córkę, jeśli nie będę współpracować. Córka? Pani córka? Zuzanna skinęła głową, więcej łez spłynęło. Maria. Miała szesnaście lat i również była pod ochroną pani Zofii. Była, była córką jednego z potężnych mężczyzn, który chciał, żeby zniknęła. Ta informacja uderzyła w Witolda jak grom. Maria, młoda kobieta ze zdjęcia trzymająca porcelanową lalkę. Maria jest matką Igi, szepnął. Była, poprawiła Zuzanna. Maria odeszła dwa lata temu, pochłonięta przez narkotyki, zniszczona tym, czego była świadkiem tamtej nocy. Ale zanim odeszła, przyniosła mi Igę, gdy dziewczynka była jeszcze niemowlęciem, prosząc, żebym się nią zajęła. Witold gwałtownie wstał z krzesła, podchodząc do okna, gdzie w oddali widział morze. Więc wiedziałaś, kim jest Iga od samego początku? Wiedziałam. A kiedy zobaczyłam tę trumnę wyłaniającą się z morza, wiedziałam, że przeszłość wróciła, by odebrać swoje długi, przyznała Zuzanna. Powrót Zofii z oceanu nie był zbiegiem okoliczności. To był znak. Przez kolejne dni Witold pogrążył się w dokumentach znalezionych w niebieskim domu z obsesją, która niepokoiła nawet Zuzannę. Odkrył, że jego babcia prowadziła szczegółowe zapiski nie tylko o dzieciach, które przyjmowała, ale także o rodzinach, które im zagrażały. Znane nazwiska z Gdańska pojawiały się wielokrotnie w raportach. Ówczesny burmistrz, właściciele konkurencyjnych firm rybackich, a nawet niektórzy lokalni sędziowie. Im więcej czytał, tym bardziej zdawał sobie sprawę, że jego własna rodzina została zbudowana na fortunie, która obejmowała wątpliwe interesy. Jego ojciec odziedziczył lukratywne kontrakty po zniknięciu Zofii. Kontrakty, które pierwotnie należały do osób, które jego babcia zdemaskowała w swoich tajnych aktach. Iga jest inna, zauważyła Zuzanna pewnego ranka, gdy patrzyli, jak dziewczynka bawi się w ogrodzie. To była prawda. Odkąd odwiedzili niebieski dom, Iga wydawała się bardziej obecna, bardziej związana ze światem wokół niej, ale była też pewna niepokojąca zmiana. Zaczęła mówić o mężczyznach, którzy wrócili, opisując koszmary, w których mroczne postacie ścigały dzieci po plaży. Wiedzą, że tu jest, powiedziała Iga pewnego popołudnia, podchodząc do Witolda w gabinecie. Źli ludzie. Chcą, żebym odeszła. Jacy mężczyźni, Igo? Ci sami, którzy zabrali babcię Zofię, odpowiedziała dziewczynka z niepokojącą pewnością jak na jej wiek. Boją się tego, co pamiętam. W tym samym tygodniu problemy finansowe Witolda podejrzanie się nasiliły. Kontrakty, które były praktycznie zamknięte, zostały anulowane bez wyjaśnienia. Dostawcy zaczęli żądać płatności z góry, a banki, które zawsze były otwarte na jego prośby o pożyczki, nagle stały się nieugięte. To nie przypadek, powiedział Robert Wójcik, jego prawnik, podczas napiętego spotkania w biurze firmy budowlanej. Ktoś celowo wywiera na pana presję.
Ale dlaczego? Robert zawahał się, zanim odpowiedział. Słyszałem plotki w mieście. O tym, że grzebie pan w starych sprawach, zadając pytania o sprawy zamknięte dekady temu. Prześladowanie nasiliło się, gdy Witold zaczął głębiej badać nazwiska w dokumentach babci Zofii. Odkrył, że wiele osób zaangażowanych w spisek przeciwko jego babci wciąż żyje. Niektóre z nich zajmują teraz jeszcze potężniejsze stanowiska w lokalnej polityce i biznesie. Pewnego wieczoru, przeglądając akta, Witold znalazł coś, co zmieniło wszystko. Testament ukryty wśród papierów, podpisany przez Zofię kilka dni przed jej śmiercią. Dokument ujawniał, że zgromadziła ona w ciągu lat tajną fortunę, pieniądze uzyskane z łapówek i szantaży przeciwko tym samym potężnym rodzinom, które jej zagrażały. Wykorzystała ich wrażliwość na ich sekrety przeciwko nim, zmuszając ich do płacenia za ochronę dzieci, które przyjmowała. Ale najbardziej szokującym zwrotem akcji była ostatnia strona. Rewelacja, która zmieniłaby wszystko, co Witold myślał, że wie o swojej własnej rodzinie. Zofia Kowalska nie była tylko jego babcią ze strony ojca, była również biologiczną matką Marii, młodej narkomanki, która urodziła Igę. Maria była córką Zofii i jednego z potężnych mężczyzn, którzy później spiskowali, aby ją zamordować. Sekret, który Zofia zabrała ze sobą do wodnego grobu. Oznaczało to, że Iga nie była tylko dzieckiem pod jego ochroną. Była jego kuzynką pierwszego stopnia, jego krewną krwi, ostatnią bezpośrednią potomkinią w linii żeńskiej Zofii. A według prawdziwego testamentu cała tajna fortuna, ukryte inwestycje, nieruchomości kupione pod fałszywymi nazwiskami, konta bankowe w innych krajach, prawnie należała do Igi jako ostatniej bezpośredniej spadkobierczyni z linii żeńskiej Zofii. Mój Boże, szepnął Witold, mentalnie obliczając wartości opisane w dokumencie. Ona jest multimilionerką. Ale odkrycie to niosło ze sobą natychmiastowe niebezpieczeństwo. Te same rodziny, które zamordowały Zofię czterdzieści lat temu, wciąż żyły, wciąż miały władzę i szybko odkryłyby, że prawdziwy testament został znaleziony. Tej nocy Witold nie spał. Starannie zaplanował, jak ochronić Igę, jednocześnie zapewniając jej prawowite dziedzictwo. Rano podjął najważniejszą decyzję w swoim życiu. Zadzwonił do Roberta Wójcika i poprosił o pilne spotkanie z prokuratorem, przedstawiając wszystkie dowody. Dokumenty Zofii, prawdziwy testament, zapiski o przyjętych dzieciach, a przede wszystkim dowody przestępstw popełnionych przez potężne rodziny. Operacja, która nastąpiła, była szybka i niszczycielska. czterdzieści lat przestępstw zostało ujawnionych, fortuny zbudowane na morderstwach i szantażu zostały skonfiskowane i w końcu sprawiedliwości stało się zadość w imieniu Zofii Kowalskiej i wszystkich dzieci, które chroniła. Iga, oficjalnie uznana za prawowitą spadkobierczynię, stała się jedną z najbogatszych osób w regionie. Ale ważniejsze niż pieniądze było to, co Witold postanowił z nimi zrobić. Sześć miesięcy później niebieski dom Zofii został całkowicie odrestaurowany.
pomalowany dokładnie tak, jak Iga rysowała go w swoich snach. Ale teraz funkcjonował jako dom opatrzności Zofii, legalne i przejrzyste centrum opieki dla dzieci w trudnej sytuacji. Witold wykorzystał swoje doświadczenie biznesowe, aby stworzyć wzorową organizację nadzorowaną przez właściwe organy, ale zachowującą przyjaznego ducha, który jego babcia Zofia stworzyła dziesiątki lat temu. Sam mieszkał w posiadłości z Igą, teraz oficjalnie jego adoptowaną córką, osobiście opiekując się każdym przybywającym dzieckiem. Mewy wróciły, powiedziała Iga pewnego popołudnia, wskazując na ptaki latające nad kwitnącym ogrodem, w którym bawiły się dziesiątki dzieci w całkowitym bezpieczeństwie. W wieku pięciu lat odzyskała całkowicie mowę i wykazywała godną podziwu dojrzałość emocjonalną. Nadal nosiła swoją oryginalną porcelanową lalkę, tę, która została odtworzona po otwarciu, ale teraz często się uśmiechała, zwłaszcza gdy pomagała młodszym dzieciom w przystosowaniu się do domu. Witold obserwował z daleka, czując spokój, którego nie znał od dziesięcioleci. Stracił swoją firmę, swoją rezydencję, swoje dawne luksusowe życie, ale zyskał coś nieskończenie cenniejszego. Prawdziwą rodzinę, szlachetny cel i pewność, że uczcił pamięć Zofii Kowalskiej. Tatusiu Witoldzie, zawołała Iga, biegnąc w jego stronę z nowym rysunkiem. Popatrz, co zrobiłam. Rysunek przedstawiał niebieski dom otoczony szczęśliwymi dziećmi, mewy latające na niebie, a w centrum trzy postacie trzymające się za ręce. Wysokiego mężczyznę, małą dziewczynkę i przeźroczystego ducha kobiety o białych włosach, który życzliwie uśmiechał się nad wszystkimi. Babcia Zofia jest szczęśliwa, wyjaśniła Iga, wskazując na fantomową postać. Powiedziała, że w końcu może spoczywać w pokoju. Tej nocy po raz pierwszy od czterdziestu lat fale w Gdańsku dotarły do plaży w całkowitej ciszy, jakby samo morze wiedziało, że sprawiedliwości stało się zadość, a zakopane sekrety w końcu ujrzały światło. A w niebieskim domu, gdzie miłość zatriumfowała nad strachem, nowa generacja dzieci spała bezpiecznie, chroniona przez wieczne dziedzictwo kobiety, która oddała życie, aby je bronić. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę, zasubskrybuj mój kanał. Obiecuję każdego dnia publikować filmy, które uczynią Twoje życie szczęśliwszym. Skomentuj, co myślisz o mojej historii, oceniając ją od zera do dziesięciu i bardzo dziękuję.